5 lat trwała batalia, aby przekonać urzędników ZUS-u do przestrzegania konstytucji biznesu i prawa w Polsce. Sąd Najwyższy w ostatnich dniach wydał uchwałę, w której stwierdził, że w przypadku spółki prawa handlowego i dwóch udziałowców, który ma 1% udziałów i 99% udziałów, nie można twierdzić, że spółka ta jest niemalże jednoosobowa, czy też wspólnik jest iluzoryczny, ponieważ spółka ta jest dwuosobowa, ma dwóch udziałowców, co potwierdza przecież wpis do Krajowego Rejestru Sądowego. ZUS przez lata negował właśnie tę oczywistość. Pisał w decyzjach, że jeżeli mamy dwóch udziałowców, jeden jest mniejszościowy, no to on jest iluzoryczny, co niosło ze sobą konsekwencje dla właścicieli, dla przedsiębiorców, ponieważ wtedy ZUS stosował zasadę, że jeżeli jest w spółce prawa handlowego jeden udziałowiec, to musi płacić składki tak, jakby prowadził jednoosobową działalność gospodarczą. Jeśli się ten większościowy udziałowiec zatrudnił w swojej spółce i płacił składki od wynagrodzenia na umowę o pracę, to ZUS w przypadku choroby odmawiał wypłacenia świadczenia, mówiąc, że nie mógł się tak ubezpieczyć, ponieważ był jednoosobowym właścicielem spółki i powinien być ubezpieczony jako prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą. To było łamanie przepisów prawa. Walczyłem z tym 5 lat. Pisaliśmy do Ministerstwa Rodziny i Pracy, żeby nam określiło, czy istnieją jakiekolwiek zasady procentowe, żeby stwierdzić, że wspólnik może być traktowany jako niemalże jednoosobowy. Oczywiście odpowiedź była taka, że takich zasad nie ma. Rodziło to też dużą przestrzeń korupcji, bo przecież taki urzędnik mógł sobie swobodnie stwierdzać na kontroli, czy dana spółka jest według niego dwuosobowa, wieloosobowa, czy na przykład niemalże jednoosobowa i oczywiście z konsekwencjami, o których mówiłem. Wyrok Sądu Najwyższego przetnie już te decyzje sądów, które utrzymywały błędne decyzje ZUS-u w obiegu prawnym. Ja jednocześnie skierowałem jedną sprawę do prokuratury takiej decyzji, żeby pokazać, że nie można w Polsce tworzyć sobie prawa. Urząd nie może w Polsce tworzyć prawa, że od tworzenia prawa jest w Polsce Sejm.